Moja matka przewróciła oczami w momencie, gdy weszłam do tej sali sądowej w Warszawie. Niesubtelnie, w taki sposób, który krzyczał: no i zaczyna się. Jakbym była jakimś niewygodnym elementem w jej idealnie wyreżyserowanej historii ofiary. Ale wtedy sędzia Bronisław zamarł w pół ruchu, przeglądając papiery. Jego wzrok utkwił na mojej twarzy, a ja widziałam, jak rozpoznanie uderzyło go jak pociąg towarowy. Chwila, powiedział powoli, odkładając długopis. Te zarzuty są przeciwko tobie. Jesteś oskarżoną. Moi rodzice siedzieli tam zdezorientowani, nieświadomi. Nie mieli pojęcia, kim naprawdę jestem. I szczerze mówiąc, to sprawiło, że to, co nastąpiło potem, było jeszcze słodsze. Bo nie jestem tylko ich porzuconą córką. Jestem starszą prokurator, która spędziła ostatnią dekadę, wsadzając za kraty manipulatorów dokładnie takich jak oni. Cofnijmy się o trzydzieści dwa lata. Miałam trzy miesiące, gdy moja matka Danuta uznała, że macierzyństwo ogranicza jej styl życia. Miała osiemnaście lat, świeżo po maturze w Nowym Dworze Mazowieckim. Mój ojciec, Stanisław, był obiecującym hokeistą w Legii Warszawa, żyjącym swoim marzeniem pod jasnymi światłami hali Torwar. Płaczące niemowlę nie pasowało do ich idealnego życia na Instagramie. Więc zrobili to, co robią egoiści. Podrzucili mnie do domu dziadków w Warszawie pewnego chłodnego październikowego poranka i praktycznie zniknęli. Moje najwcześniejsze wspomnienie to stanie na drewnianym stołku w kuchni babci Heleny, może w wieku czterech lat, wsypując kawałki czekolady do ciasta na ciasteczka. Nigdy mnie nie powstrzymywała, nigdy się nie denerwowała. Po prostu się śmiała i mówiła: najlepsze ciasteczka mają ekstra miłość i ekstra czekoladę. Dziadek Władysław wracał do domu wciąż w todze Sądu Najwyższego, podnosił mnie z mąką we włosach i pytał o mój dzień, jakby byłam najciekawszą osobą na świecie. Opowiadałam mu o mrówkach znalezionych w ogrodzie, a on słuchał, jakby to były argumenty przed Najwyższym Sądem w Polsce. Nigdy nie oczerniali moich rodziców. Ani razu. Gdy pytałam, dlaczego mama i tata nie mieszkają z nami, babcia uśmiechała się smutno i mówiła, że są zajęci ważnymi sprawami. Wierzyłam w to przez lata, bo dzieci wierzą dobrym ludziom. Ale nie byłam głupia. Zauważyłam, jak rodzice innych dzieci przychodzili na mecze piłki nożnej na boisku w Warszawie, a moi nie. Jak przyjaciele mówili o kolacjach wigilijnych z ciotkami, wujkami i kuzynami, podczas gdy ja spędzałam święta z dwiema osobami, które kładły się spać o ósmej. Wizyty Danuty i Stanisława były przewidywalne. Święta Bożego Narodzenia, może moje urodziny, jeśli gwiazdy się ułożyły. Danuta przyjeżdżała w markowych ubraniach z Nowego Światu, całowała powietrze koło mojego policzka, spędzała całą wizytę na telefonie.
Tymczasem Stanisław siedział w samochodzie, trąbiąc, aż wyszła. Te kilka razy, gdy dziadek go wciągnął do środka, napięcie można było kroić nożem. Dziadek nie miał dla niego szacunku, to było oczywiste. Oto, czego nikt nie wiedział. Dziadek dawał Danucie trzy tysiące złotych co miesiąc, począwszy od mojego niemowlęctwa. Przez ponad dwadzieścia lat. To więcej niż osiemset tysięcy złotych. Brała każdy grosz i nie dawała nic w zamian. Żadnych wizyt, telefonów, prezentów. Tylko wymówki i prośby o więcej pieniędzy, gdy interesy Stanisława padały. Bar sportowy w Pruszkowie, który przetrwał jedenaście miesięcy. Firma coachingowa bez klientów. Sklep z pamiątkami w Krakowie, który zbankrutował w ciągu dwóch lat. Gdy babcia Helena zmarła nagle na udar podczas weekendu wielkanocnego, gdy miałam osiemnaście lat, mój świat się zawalił. Upadła w ogrodzie, sadząc cebulki tulipanów na wiosnę. Przyjechałam do domu z Uniwersytetu Warszawskiego tej nocy, sześć godzin płaczu. Znalazłam dziadka siedzącego w ciemnym ogrodzie, trzymającego te nieposadzone cebulki. Siedzieliśmy razem do świtu. Danuta i Stanisław przyszli na pogrzeb, zostali na mszy. Wyszli przed przyjęciem. Wtedy przestałam usprawiedliwiać ich. Wtedy zaakceptowałam, że niektórzy ludzie są fundamentalnie egoistyczni, a krew nie zobowiązuje do niczego. Po śmierci babci coś fundamentalnego zmieniło się między mną a dziadkiem. Staliśmy się partnerami w przetrwaniu. Te niedzielne obiady stały się święte. Czasem on gotował swoją słynną pieczeń mazowiecką. Czasem ja eksperymentowałam z odręcznymi przepisami babci, jej zawijasami na pożółkłych kartkach. Czasem zamawialiśmy pizzę i jedliśmy prosto z pudełka, oglądając stare filmy. Ale prawdziwa wartość nie tkwiła w jedzeniu. To dziadek uczył mnie wszystkiego o prawie, o sprawiedliwości, o odpowiedzialnym używaniu władzy. Ukończyłam studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim z wyróżnieniem. Dziadek siedział w pierwszym rzędzie, nagrywając wszystko na swoją starą kamerę. Moi rodzice przysłali kartkę z dwoma zdaniami. Dobra robota. Jesteśmy dumni. Przestałam się dziwić ich nieobecności lata wcześniej. Zdobycie stanowiska prokuratora zaraz po studiach w prokuraturze okręgowej w Warszawie było częściowo zasługą dziadka. Zadzwonił, poręczył za mnie osobiście, obiecał, że nie zmarnuje okazji. Nie zmarnowałam. Pracowałam ciężej niż ktokolwiek w tym biurze. Zostawałam po godzinach, przychodziłam wcześnie, brałam sprawy, których inni unikali, bo były zbyt skomplikowane. Oszustwa finansowe, korupcja polityczna, przestępstwa białych kołnierzyków, wymagające tygodni przeglądania dokumentów w pokojach bez okien. W wieku trzydziestu lat prowadziłam głośne sprawy, które trafiały na pierwsze strony Gazety Wyborczej. Moje życie osobiste nie istniało.
Siedemdziesięciogodzinne tygodnie były normą. Żyłam na kawie z Dunkin i jedzeniu na wynos oraz satysfakcji z patrzenia, jak winni ponoszą konsekwencje. Żadnych randek, drinków z kolegami, czasu na nic poza pracą i niedzielnymi obiadami z dziadkiem. Te obiady pozostały nietykalne. Nieważne, jak byłam zmęczona, zawsze się pojawiałam. On też nigdy nie opuścił żadnego, nawet w wieku osiemdziesięciu lat, gdy poruszał się wolniej. Danuta zadzwoniła raz w tym okresie. Miałam dwadzieścia osiem lat, nie rozmawiałyśmy od trzech. Chciała pomocy w prawnej sprawie Stanisława, jakimś sporze biznesowym w Radomiu. Powiedziałam, że jestem prokuratorem karnym, nie cywilnym i nawet gdybym nie była, nie pomogłabym Stanisławowi w niczym. Nazwała mnie niewdzięczną. Odłożyłam słuchawkę. Gdy dziadek zmarł w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat, spokojnie we śnie w tym wielkim domu w Warszawie, poczułam, jak wraca znajoma pustka. Ale tym razem nie byłam zagubioną osiemnastolatką. Miałam trzydzieści dwa lata i stałam się dokładnie tym, kim mnie wychował. Czytanie testamentu odbyło się tydzień później w kancelarii adwokackiej na ulicy Marszałkowskiej. Spodziewałam się może książek, zegarka, osobistych przedmiotów. Dostałam wszystko. Dom w Warszawie wart milion sam w sobie, portfel inwestycyjny, oszczędności, ubezpieczenie na życie, trzy miliony złotych w sumie. Wszystko, co zbudował przez czterdzieści lat w Sądzie Najwyższym. Zostawił mi z jednym zastrzeżeniem w zapieczętowanym liście. Moja najdroższa Halino, zaczynał się. Zasłużyłaś na to, pokazując się, kochając mnie i babcię, gdy inni nie mogli się fatygować. Płakałam, czytając ten list. Nie smutkiem, ale ulgą. Adwokat wręczył mi drugą kopertę, dokumenty, wyciągi bankowe pokazujące, że dziadek dawał Danucie trzy tysiące złotych miesięcznie przez ponad dwadzieścia lat. Ponad osiemset tysięcy złotych w sumie. E-maile od niej proszące o więcej. es em esy obiecujące wizytę i potem odwołujące. Listy od Stanisława żądające pieniędzy na nieudane interesy. Twój dziadek przewidział, że mogą kwestionować to, powiedział adwokat. Chciał, żebyś była uzbrojona w dowody. Dokładnie trzydzieści dni później zadzwonił mój adwokat Tomasz. Danuta i Stanisław wnieśli pozew, twierdząc o nadużycie wpływu, że dziadek był niekompetentny, że manipulowałam starym człowiekiem dla pieniędzy. Zaśmiałam się. Ironia była piękna. Zakładali, że wciąż jestem tym porzuconym dzieckiem, łatwym do zastraszenia. Nie mieli pojęcia, że spędziłam dekadę ścigając ludzi, którzy myśleli, że są ponad prawem. Co przywodzi nas z powrotem do tej sali sądowej. Sędzia Bronisław był referendarzem dziadka dwadzieścia trzy lata temu, zanim sam został sędzią.
Wiedział dokładnie, kim jestem. Wysoki sądzie, muszę ujawnić, że miałem zawodową relację z sędzią Nowakiem. Powiedział, jeśli któraś ze stron sprzeciwia się, bym prowadził tę sprawę, niech powie teraz. Adwokat mojej matki, Paweł Kowalski, szeptał gorączkowo z rodzicami. W końcu Paweł wstał. Brak sprzeciwu, wysoki sądzie. Wielki błąd. Otwarcie Pawła było fikcją udającą współczucie. Przedstawił Danutę jako oddaną córkę, okrutnie oddzieloną od kochającego ojca przez manipulujących dziadków, którzy zatruwali relacje. Sędzia Nowak cierpiał na głęboki smutek po stracie żony po sześćdziesięciu latach małżeństwa, argumentował Paweł, głosem ociekającym sztucznym wzruszeniem. Był podatny, przygnębiony, a oskarżona wykorzystała tę podatność. Ten testament nie odzwierciedla prawdziwych życzeń sędziego Nowaka. Tomasz wstał na nasze otwarcie. Nie potrzebował dramatyzmu. Wysoki sądzie, ta sprawa jest prosta. Sędzia Nowak był genialny, ostrożny i celowy. Zostawił swój majątek osobie, która na to zasłużyła przez trzydzieści dwa lata konsekwentnej miłości i obecności. Dowody pokażą, że powódki otrzymały ponad osiemset tysięcy złotych, ledwo utrzymując kontakt. Paweł wezwał Danutę jako pierwszą. Złożyła przysięgę, ubrana w konserwatywną czerń, z minimalnym makijażem, grając idealnie pogrążoną w żałobie córkę. Był dla mnie wszystkim, powiedziała, ocierając oczy chusteczką, którą ewidentnie przyniosła na tę okazję. Gdy zaproponował opiekę nad Haliną, podczas gdy Stanisław i ja się urządzaliśmy, myślałam, że to tymczasowe, ale oni ją zatrzymali. Sprawiali, że czułam się winna za każdym razem, gdy nie mogłam odwiedzić. Odwrócili moją córkę przeciwko mnie. Tomasz wstał na przesłuchanie krzyżowe. Profesjonalny, bezpośredni, zabójczy. Pani Nowak dobrowolnie zostawiła pani Halinę u rodziców, gdy miała trzy miesiące. Tak, ale byłam młoda. Radziłam sobie z wieloma rzeczami. Według kalendarza pani ojca odwiedziła pani cztery razy w pierwszym roku Haliny. Boże Narodzenie, Wielkanoc, jej urodziny i jedną przypadkową sobotę w lipcu. Czy to dokładne? Twarz Danuty poczerwieniała. Miałam wydatki. Wspierałam karierę Stanisława. Tomasz wyciągnął wyciągi bankowe. Pani ojciec dawał pani trzy tysiące złotych miesięcznie przez ponad dwadzieścia lat. To ponad osiemset tysięcy złotych, pani Nowak. Tymczasem według jego kalendarza widziała go pani osiem razy w ostatnich dziesięciu latach jego życia. Mniej niż raz na rok. I nazywa to pani zachowaniem oddanej córki? Kiedy ostatni raz widziała pani ojca przed śmiercią? Długa cisza. To były jego osiemdziesiąte czwarte urodziny.
Trzy lata przed śmiercią. Przyszła pani na dziewięćdziesiąt minut, wyszła przed tortem. Nie widziała go więcej aż do pogrzebu. Czy to poprawne? Chyba tak. Tak. Tomasz pozwolił, by to wsiąkło. Jedno ostatnie pytanie. Czy to nieprawda, że przestała pani przyjeżdżać, gdy przestał dawać ekstra pieniądze poza miesięcznym zasiłkiem? Że gdy przeszedł na emeryturę i powiedział, że miesięczne płatności będą kontynuowane, ale ekstra fundusze się skończą, odwiedziła go pani dokładnie zero razy w następnych trzech latach? Świadectwo Stanisława było gorsze. Nie mógł nazwać ani jednego wydarzenia szkolnego, w którym uczestniczył. Tomasz wyświetlił zdjęcia na ekranie. Matura Haliny. Tam jest sędzia Nowak. Pierwszy rząd. Tam babcia. Gdzie pan jest, panie Nowak? Mogłem mieć coś. Nie przyszedł pan. Opuścił pan jej ukończenie studiów, ukończenie prawa. Każdy ważny moment. A teraz chce pan połowę majątku zarobionego przez człowieka, który naprawdę się pojawiał. Paweł próbował kąta niekompetencji, wzywając psychiatrę, który nigdy nie spotkał dziadka. Doktor Hugo zdiagnozował depresję na podstawie absolutnie niczego. Tomasz zniszczył go na krzyżowym. Więc zdiagnozował pan człowieka, którego nigdy nie spotkał, stanem nieobecnym w jego kartach medycznych i użył tej wyimaginowanej diagnozy do kwestionowania jego kompetencji umysłowej. Nasi świadkowie byli niepodważalni. Sędzia Andrzej Michałkiewicz zeznał. Dziadek był ostry do końca. Małgorzata Chen, jego adwokat spadkowa, potwierdziła, że był metodyczny i celowy dwa lata przed śmiercią, przewidując dokładnie ten pozew. Potem ja weszłam na mównicę. Tomasz poprowadził mnie przez trzydzieści dwa lata. Każdy opuszczony wydarzenie, każdą złamaną obietnicę, każdy nieodebrany telefon. Trzymałam głos równy, faktograficzny, prokuratorski. Paweł próbował mnie wytrącić z równowagi na krzyżowym. Czy to nieprawda, że manipulowałaś nim? Pochyliłam się. Panie Kowalski, spędziłam lata kochając dziadka. Gdyby motywacją była spadek, zmarnowałabym dużo czasu. Mogłabym budować własne bogactwo, zamiast jeść obiad ze starym człowiekiem co niedzielę. Ale wybrałam go, bo był wart więcej niż jakakolwiek suma pieniędzy, czego pańscy klienci nigdy nie zrozumieli. Orzeczenie sędziego Bronisława było szybkie. Sąd uznaje, że testament sędziego Nowaka odzwierciedla jego prawdziwe intencje, bez nadużycia wpływu, bez niekompetencji. Dowody pokazują wzór nieobecności powodów i obecności oskarżonej.
Testament pozostaje w mocy. Ponadto przyznaję koszty sądowe oskarżonej. Powodowie wnieśli tę sprawę bez podstaw. Moje orzeczenie jest ostateczne. Młotek uderzył z ostrym trzaskiem. Gdy wychodziliśmy, Danuta podeszła, płacząc. Halino, proszę, czy możemy porozmawiać? Spojrzałam na nią. Nie ma o czym rozmawiać, Danuto. Jestem twoją matką. Nie, jesteś kobietą, która mnie urodziła. Moją matką była Helena Nowak. Miałaś trzydzieści dwa lata, by się pojawić. Wybrałaś nie. Nie kontaktuj się więcej. Jesteśmy skończeni. Wyszłam bez oglądania się za siebie. Po raz pierwszy w życiu czułam się całkowicie wolna. Dziadek dał mi ostatni dar, udowadniając, że nie myliłam się, że miłość znaczy więcej niż krew, że pojawianie się znaczy więcej niż pokazywanie. Trzy lata później zostałam sędzią w wieku trzydziestu trzech lat, jedną z najmłodszych w historii Polski. Pierwszego dnia założyłam togę dziadka. W wieku trzydziestu ośmiu lat zostałam powołana do Sądu Najwyższego, zajmując jego dawne miejsce. Napisałam przełomowe opinie zmieniające prawo rodzinne. Rodzina to nie biologiczny przypadek, napisałam. To codzienny wybór. Działania się liczą. Obecność się liczy. Konsekwencja się liczy. Biologia nie gwarantuje niczego. Danuta zmarła pięć lat po procesie. Problemy z sercem. Stanisław zadzwonił, prosząc, bym odwiedziła. Odmówiłam. Nie była częścią mojego życia. Jej śmierć tego nie zmieniła. Stanisław zmarł dwa lata później. Nic nie poczułam. Dwadzieścia lat po śmierci dziadka przemianowali budynek sądu na Centrum Sprawiedliwości imienia Władysława Nowaka. Stałam na uroczystości, patrząc na jego portret. Udało nam się, dziadku, wyszeptałam. Wszystko, na co miałeś nadzieję. W wieku sześćdziesięciu lat, po trzydziestu latach na ławie sędziowskiej, przeszłam na emeryturę. Moja ostatnia wizyta na ich grobach na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Posadziłam więcej cebulek tulipanów wokół nagrobków. Dziękuję za wybranie mnie, powiedziałam. Za kochanie mnie, za uczynienie mnie tym, kim jestem. Bo oto prawda. Rodzina to nie ci, którzy dzielą twoje D N A. Rodzina to ci, którzy pojawiają się każdego dnia przez całe życie. Krew może tworzyć połączenie, ale tylko działanie tworzy rodzinę. To nie tylko moja historia, to sprawiedliwość. Jeśli ta historia rezonuje z tobą, jeśli kiedykolwiek musiałeś wybierać między toksyczną rodziną a ludźmi, którzy naprawdę się pojawili, zostaw komentarz poniżej, dzieląc się swoim doświadczeniem. Naciśnij przycisk subskrypcji po więcej historii o stawaniu w obronie tego, co słuszne, nawet gdy kosztuje to wszystko. I pamiętaj, nie jesteś winien lojalności ludziom, którzy nigdy na nią nie zasłużyli. Dziękuję za oglądanie.